Cześć, cześć Wam wszystkim. Jędruś, kapitan z tej strony. Tam widać lodóweczka odsunięta i akumulator wyciągnięty. Sprawa tego typu, że zepsuł mi się tak akumulator, że już nie chce się naładować. O, tutaj są kontrolki. To jest, te kontrolki to są od jednego akumulatora, który mam od odpalania i od świateł zewnętrznych. A te kontrolki są od drugiego akumulatora, który jest taki duży i mam z niego mam prąd na łodzi. To są rzeczy od ładowania. Akumulator stoi tu. Akumulator jutro kupujemy. To był sklep nawet taki Decker Watersport. No taki zwykły akumulator. W każdym bądź razie bez tego akumulatora to nie da rady. No i w sobotę, tak jak się umawialiśmy z Karolem w poprzednim odcinku, że weźmiemy, spróbujemy odpowietrzyć te przewody na łodzi, nie? A następne wstawimy te Webasto. W międzyczasie chciałbym wstawiać właśnie takie jakieś krótkie filmiki. Pokażę Wam jakieś różnych parę tutaj ciekawych rzeczy. To dobra, ja i lecę do sklepu i żegnam wszystkich do jutra. Jutro widzimy się, jak będziemy kupywać akumulator. Siema, do jutra.